Siemanko, z tej strony Doman z kanału GiT. Pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda wnętrze opakowania świeżutkich słuchawek HyperX Cloud Revolver. Z tego co słyszałem, to model przeznaczony bardziej dla graczy CS-a, więc nie tylko ja założę je na swoją czaszkę, ale też Burzyk na swoją łysą pałę. Zobaczymy, jak oceni te słuchawki. Dzisiaj jednak na jakości brzmienia nie będziemy się skupiać, zajrzymy po prostu do wnętrza tego opakowania. Zauważyłem od razu, że słuchawki są licencjonowane przez Intel Extreme Masters, też wspierane przez Team Liquid i SK Gaming, oficjalne słuchawki profesjonalnych organizacji sportowych. Zaglądamy do wnętrza. Fajnie wykonane to pudełko, ale do tego już Kingston HyperX nas przyzwyczaił. Gdy widzę ten element opakowania, to czuję się, jakbym otwierał skrzynkę w CS-ie. Chociaż rzadko to robię, to teraz mogę na żywca delektować się otwarciem tych słuchawek. Nie jest to łatwe. Ok, udało się. Gratulacje dołączenia do teamu HyperX, żebym jeszcze tylko tak grał. Też oczywiście widzę, że jest instrukcja obsługi, podłączenie słuchawek do Xbox One, do PC albo Maca i do PlayStation 4. Z tymi platformami są kompatybilne. Kolejna ulotka. Jest też gąbka, która będzie nam zabezpieczać słuchawki. W transporcie mamy głównego bohatera naszego testu. Cóż my tutaj znajdziemy? Kolejna gąbka zabezpieczająca i oczywiście same słuchawki. Zrywamy folię. Jest nam tutaj już zupełnie niepotrzebna, ale widzę, że jest tutaj coś jeszcze. Przewód zakończony dwoma wtykami 3,5 mm. Te jacki sprawiają, że nie mamy tutaj raczej do czynienia z oddzielną kartą dźwiękową. To dobrze, wolę, gdy ich nie ma, bo to 7.1 w poprzednich generacjach cloudów było raczej tylko symulacją, aniżeli prawdziwym działaniem. Włącznik mikrofonu, regulacja głośności, oczywiście możliwość wpięcia tutaj przewodu od słuchawek w nylonowym oplocie, więc nie będą nam się plątać. Sam ten przewód nie jest zbyt długi, podejrzewam, że to około 1,3, nawet może mniej, około metr, ale oczywiście z tym przedłużaczem już radzą sobie znacznie lepiej. Jest też odłączany mikrofon giętki. Zobaczymy, gdzie go się tutaj podpina. Na lewej słuchawce. A w środku już nic oprócz gąbki nie znajdziemy. Jeszcze dosłownie na chwilę przyjrzymy się tej konstrukcji, ale teraz testował nie będę, bo jeszcze nie mam zamiaru ich nigdzie podpinać. Nie wiem, jak wyglądam z tymi słuchawkami na czaszce, ale czuję, że są naprawdę lekkie i bardzo wygodne. Dobrze przylegają, nawet w okularach dla pinglarzy będzie to dobry model. Są też elementy aluminiowe, które zabezpieczają nam słuchawki przed pęknięciem, gdy będziemy je szybko zakładać i zdejmować, a może rzucać gdzieś, gdy nie zdobędziemy fraga w CS-ie albo w innej grze, gdy coś nam po prostu nie pyknie. A jest też tutaj trochę... Kurna.
Fuck, trochę folii się znalazło jeszcze na tych słuchawkach. Oczywiście tworzywo sztuczne, skóra albo tworzywo skóropodobne, które będzie nam przylegać do głowy. Też muszle są tutaj wykonane, a raczej te gąbki pokryte skórą. Tak się prezentują słuchawki HyperX Cloud Revolver. Czy będziemy strzelać jak z Kałasznikowa, używać rewolwerów w grach, to się jeszcze okaże. Zobaczymy, do jakich gier mogą być przeznaczone te słuchawki i jak się sprawdza mikrofon, bo szczerze powiedziawszy, ale w poprzednich generacjach Cloudów nie bardzo mi się podobał i raczej kiepsko nasz głos brzmiał. Potwierdzi to Burzyk, który brzmiał jak gimnazjalista, gdy mówił do słuchawek poprzednich HyperXa, ale przetestujemy wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to teraz jest dobra okazja, bo wkrótce pojawi się nasz główny test słuchawek HyperX Cloud Revolver. Dzisiaj tylko unboxing, wypakowanie. Sprawdziliśmy, co w zestawie. Ten prezentuje się naprawdę bardzo interesująco. Siemano, do zobaczenia.